Świat przyrody to pewien określony cykl. Wiatr wieje, a potem cichnie. Nasiona kiełkują i wzrastają w stronę słońca, aż do nadejścia zimy, kiedy to umierają i ponownie wracają do ziemi. Z iskry rodzi się płomień, który wywołuje pożar. Kiedy pożar zostaje ugaszony, zostają po nim czarne węgle. Każdy z tych elementarnych procesów, powtarzając się w nieskończoność, rodzi coś nowego. Dzięki jednemu z nich, bezkresnym falom i odpływom, otrzymał życie. Khazard. Jako strażnik zrodzony z żywiołu oceanu, Khazard doskonale zna i rozumie wszystko, co kryje się pod falami. Żadne stworzenie, od najdrobniejszego skorupiaka po największego lewiatana, nie ma przed nim żadnych tajemnic. Jego oddech wybrzmiewa rytmem kołyszących się wodorostów, a ciało napędza prądy płynące od jednego wybrzeża do drugiego. Żywiołaki nie przypominają śmiertelników. Rodzą się w pełni ukształtowane i świadome. Znają swój cel i podążają za nim z góry ustaloną ścieżką. Umierają bez lęku. Dobrze wiedzą, że stare musi umrzeć, aby narodziło się nowe. Khazard zajął miejsce Udea, który z kolei zastąpił swojego poprzednika. I tak już od niepamiętnych czasów. Gdyby Khazard zatrzymał ten cykl, wszystko obróciłoby się w nicość. Mogłoby się wydawać, że w morskich wodach nie ma nic, czego nie poznałby na wskroś. A jednak coś w tej głębokiej otchłani nawoływało go i oczekiwało. Słyszał głos, który coś do niego szeptał. Głos zadawał mu pytania, na które ten nie znał odpowiedzi. Powoli pojawiało się w jego głowie coś, co jest zupełnie obce żywiołakom. Wątpliwości. Zaczął kwestionować naturę swojego istnienia. Zaczął kwestionować naturę samej prawdy. W miarę tego, jak pytania stawały się coraz poważniejsze i coraz bardziej podstępne, głos ten przyciągał go coraz bardziej, a bezkresny wcześniej ocean nagle wydawał się ciasny. Nie wiedział już, dokąd zmierza, utracił swą pewność. Postanowił podążać za tym, co od jakiegoś czasu zaprzątało jego umysł. Gdzieś w głębinach, poniżej miejsca, dokąd docierają ostatnie promienie światła, Khazard odnalazł to, czego szukał. W otchłani ciemności odnalazł istotę, która od dawna do niego mówiła. Kręciła się i wiła, tysiące macek promieniujących w luminescencyjnej atramentowej chmurze. Słyszał jej coraz szybszy szept w swojej głowie, niczym niewolnik, pochłonięty całkowicie hipnotycznymi słowami mówcy. Cienka skorupa lodu pękła i otoczyła macki tej przedziwnej istoty, a te na przemian rozciągały się, i cofały. Khazard był coraz bardziej zagubiony, odczuwał także coraz większy chłód. Istota pokryła się lodem, jej zarys się zmienił, a jedna z macek oderwała się od mgławej masy i niczym potworny wąż owinęła się wokół strażnika. Zamknął oczy. Kiedy je otworzył, zrodził się ponownie, już nie w służbie morzu, lecz nowemu panu.